Ej, siema, witam was, jestem u siebie już na lokalnych bagienkach. Jak widzicie, nic więcej tutaj nie rośnie, tylko takie, takie krzakory wszędzie dookoła. Jest dokładnie siódma rano. Trochę wcześniej otworzyli dzisiaj gate, znaczy bramę do, do parku. No i tak się składa, że pięć minut później jestem już na wodzie i zaczynam polowanie tutaj na, na rybę. Ustawiam się dobrze i na moich lokalnych moczarach dzisiaj połowię jakieś fajne ryby. Zacznę od tego, od tego, na czym skończyłem moją nockę, czyli już wam pokażę. Dobra, mam dzisiaj tylko dwie wędeczki ze sobą i od, z takim Spook Juniorem będę dzisiaj zaczynał zamiatać. Taki jest plan. Zobaczymy, czy się powiedzie, ale to na początek. Tutaj na tych moich moczarach jest to wszystko mieszka, także mogę wszystko tutaj łowić. Wszystko, no, wszystko lokalne <laughs> oczywiście. No ale jest piękny poraneczek, troszkę wiatr jest, ale to może i dobrze. I jedziemy, jedziemy z tematem, panowie. Zobaczymy. Po mojej nocce ostatniej doszedłem do siebie. Mogę wracać, mogę wracać do ryb. Ja właściwie to bez dnia, bez ryb to nie mogę wytrzymać. Cały czas bym siedział na tej wodzie. Takie budki. Ale widzicie sami, tam już się zaczyna wschód słońca. A dzisiaj był planowany na szóstą pięćdziesiąt dziewięć rano. Także raptem co noc zeszła i jedziemy. Jedziemy. Bawimy się. Do pierwszej ryby. Dobra, ludzie, oddaję pierwszy rzut. Pięknie. Czekamy na pierwszą rybkę.
Fajnie ten snook spuk chodzi. Teraz możecie zobaczyć w ciągu dnia, bo w nocy to ciężko było coś ogarnąć. I siedzi. Ej, ale będzie snook pewnie. Jejku, ale zgarnął. Idzie do mnie. Idzie do mnie. <laughs> Ale tam są wiry, ludzie. Ale rybsko. Ale drze. Będzie duża ryba. Czuję, że będzie naprawdę duża ryba. Nie idź tam w krzaki, nie idź. Chodź do mnie. Ej, ale jazda. Będzie duża ryba. Czuję, że będzie naprawdę duża ryba. Te błota są fantastyczne, ludzie, mówię wam. Wow. Ale walczy bestia. Co my tu mamy? Uuu. Ale chyba zahaczyłem go za bok. Tak, nie celnął sobie. Nie celnął sobie. Mam go za bok. Ale nie wiem, co to jest. Chyba snook. Ale daje, ludzie. Będzie piękna sztuka. Ale są bestie mocne, mówię wam. Patrzcie, co tu się dzieje.
No nie mogę nic zrobić normalnie. Wow. Ale tak, zaczepił się o za bok. Zaczepił się za bok bestia i dlatego jest taka silna i wściekła. Sorry, man. No nic, wyszalej się. Ale ma pary, mówię wam, jakbym nie wiem co ciągnął normalnie. Ach. Nie, taki wielki trout. Pstrąga takiego wielkiego uhaczyłem. Personal best, o Jezu. Ej, no chodź tu. Jejku, nie dam rady go wsadzić. O Jezu, jeszcze to. No, taki trout to jest byk, wow. Ale pyknął, no ale traucisko. Widzę, że sobie nie celnął, bo jest zahaczony o kapotę, ale no taka bestia. Wow. Ale ciężki. Ludzie. Ale no, widać, że sobie nie celnął. <laughs> O Boże. Ej, ale pstrąg. Ale mi się ręce trzęsą. <laughs> Dobra, to na bok. Telefon tutaj. Patrzcie to. Patrzcie. Ludziska. Moi drodzy, patrzcie. Patrzcie na tego pstrąga. Mierzymy go i leci z powrotem szybko do wody.
Patrzcie. dwadzieścia dziewięć i pół incza. dwadzieścia dziewięć i pół incza. O Jezu. Czekajcie, muszę sobie fotę z nim zrobić. I leci do wody. Największy trout, jakiego mi się udało złapać. Pstrąg atlantycki, Spotted sea trout. dwadzieścia dziewięć i pół incza. Dobra, wypuśćmy go. Już wracam. Kamerę na głowę. Ale piękna morda. Jezu, ale rybka. Dobra, wypuśćmy ją. Wypuśćmy ją. O, już nabiera siły. No. Ale piękna ryba. Dobra, i pójdzie sobie. Ale piękną rybę wyhaczyłem. dwadzieścia dziewięć i pół incza. Mój rekord. Jeszcze większego pstrąga nie złowiłem. Ale ogień normalnie. No nie, no spodziewalibyście się. Tak naprawdę wiecie, że tutaj, znaczy no w tej chwili, zaraz wam powiem, ile jest wody tutaj. Już wszedłem w bagno. O tyle. Wiecie, ile to jest? Do pasa. Do pasa. Huh. No nie no, ale sobie pyknąłem teraz, ale pięknie. I to na tego, na tego Spook Juniora. Wow. No pięknie. Piękny, piękny poranek. Chyba nie wiecie nawet, jak mi się morda cieszy. Ale walka. Piękna ryba. Dobra. Chyba se zajaram cygaretkę. <laughs> Adios, panowie.
O, patrzcie, jak spuknąłem jednego kierwa. Przed samą łódką tutaj. Widzieliście to? Ale chapsnął. Nie może być. Nie może być. <laughs> O, i puścił. Kierwa. Ale był też byk. Dobra, nic, one tam siedzą. Trzeba rzucać pod sam brzeg. Dobra, tak jak mówiliśmy, przenosimy się na tamten róg. Popłyniemy tą wysepkę do końca, póki jeszcze jest wysoka woda. I jazda, biała gwiazda. I przechodzimy na system gumny. <laughs> Na gumiaka. Może, może, może coś się... Na gumiastego może coś się chytnie. O, i siedzi. <laughs> Czaicie? My tu gadu gadu, a tu taki mały snook. Pyk, koleżka. No co? No. No. Tum. No i gitarka. <laughs> Tak to działa normalnie. Ale ja chcę jakiegoś większego snuka. Wiecie, co się dzieje?
Ale huknął pięknie. Piękna ryba. Jakiś redfish, bez dwóch zdań. O! Ale huknął, mówię wam. Albo snook. Patrzcie, co on ze mną robi. Snook! Ładny. Ładny snook. Huh, ale mam fajny dzisiaj dzionek. Ludziska, czekajcie. Trzeba tu posprzątać. Piękny snook. <laughs> Jaka ryba. Jaka śliczna ryba, patrzcie. Ludziska. Na tą. One nie mają zębów, te snuki. Co jest na plus. Dobra. Już jest odhaczony. Jaskółeczka. Wow. I taki snook. Patrzcie, jaki śliczniutki. Jaką ma mordę. Uuu. Dobra, zmierzę go. Wow, wow, wow. I wypuścimy dziada. Ale trzeba zmierzyć. Stąd dwadzieścia pięć inczy. dwadzieścia pięć inczy taki byczek. Pięknie się, pięknie się, się skuł chłopak. Takiego snuka. Panowie, panie. I co? A, jeszcze fotę se zrobię i go wypuszczam. Dobra. I puszczamy snuka do wody. Śliczna bestia. Fajnie uderzył. Rewelacja. Dzisiaj mam fajny dzionek. Uff, nie spodziewałem się. Pstrągi, snuki. Czas na jakąś flądrę. Wiatrzysko się zrobiło. Ogólnie i ja, ciężko mi się łowi. Ciężko mi się łowi. Jest godzina dziesiąta szesnaście. Zostało mi czterdzieści pięć minut łowienia.
Ach, no dobra. Tak to wygląda. Jaram fajkę. Porzucam jeszcze chwilę i o jedenastej spadam na bazę. Tak to będzie wyglądał. Taki plan. Taki plan na dzisiaj. Dobra, za chwilę wracam. Dobra, chłopaki, dziewczyny. Kończę na dzisiaj. Jest za piętnaście, za trzynaście, jedenasta. Gorąco jak w piekle, dwadzieścia osiem stopni Celsjusza o tej porze już. Wracam do domu. <clears throat> I tak sobie nieźle połowiłem. Jak na tak krótki okres czasu. No i druga jest sprawa, że już woda, patrzcie jak woda w ogóle opadła. Jaki niski stan jest wody, już to było to przedtem wszystko było pod wodą, a teraz już jest nad wodą. Następny przypływ. Następny przypływ mam o, o za sześć następnych godzin, ale no nie chce mi się siedzieć, jest gorąco, jest niedziela. Spadam do domu. Także jak się podobało, to lajkujcie. Jak ktoś nowy, to dajcie sub.